Czy wiesz, że każdego roku 17 marca miliony osób ubiera zielone kreacje, a nawet farbuje swoje włosy na ten kolor? I to nie wszystko. Są miejsca, w których tego dnia rzeki zmieniają swój kolor na zielony, a budynki świecą zielonym światłem. Dlaczego? Otóż to niezwykłe zjawisko ma związek z narodowym świętem Irlandii, a jest nim Dzień Świętego Patryka. Ale skąd się wzięła w tym dniu fascynacja kolorem zielonym? Oraz dlaczego Dzień Świętego Patryka jest tak hucznie obchodzony na całym świecie? Jakie są jego prawdziwe symbole oraz historia powstania? I co wspólnego ma z tym wszystkim koniczyna oraz zielony skrzat zwany leprechaunem? Dzisiejszy film odpowiada na wszystkie te pytania. Witam Cię serdecznie na kanale Filmy Edukacyjne z Barbarą. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału oraz włączenia powiadomień i zaczynamy. Jak już wiesz, Dzień Świętego Patryka jest obchodzony 17 marca. Ale dlaczego właśnie wtedy? Otóż jest to data śmierci świętego Patryka, patrona Irlandii. W Irlandii Dzień Świętego Patryka jest tak popularny jak święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy. Irlandczycy mogą w tym dniu uczestniczyć w licznych festynach czy paradach, gdyż w Irlandii dzień ten jest oficjalnym dniem wolnym od pracy. Ale jak to się wszystko zaczęło? Otóż początkowo Dzień Świętego Patryka był świętem o charakterze religijnym, obchodzonym wyłącznie w Irlandii. W XVII wieku Kościół katolicki ogłosił 17 marca dniem upamiętniającym świętego Patryka, który miał być czasem modlitwy i zadumy, a nie radosnych festiwali, jakie znamy dzisiaj. Obecna forma świętowania wykształciła się głównie w Stanach Zjednoczonych za sprawą irlandzkich emigrantów, którzy chcieli podkreślić swoją tożsamość narodową. Co ciekawe, pierwsza parada z okazji Dnia Świętego Patryka odbyła się nie w Irlandii, ale w Bostonie w 1737 roku, a kolejne uroczystości zorganizowano w 1762 roku w Nowym Jorku.
Irlandzcy emigranci zabrali to święto także do Kanady, Australii, a nawet Japonii. Z biegiem czasu święto to ewoluowało i z wydarzenia religijnego przekształciło się w powszechnie obchodzoną uroczystość otwartą dla wszystkich, niezależnie od narodowości czy wyznania. W XX wieku Dzień Świętego Patryka stał się międzynarodowym fenomenem obchodzonym nawet w krajach, gdzie irlandzka społeczność jest niewielka lub niemal nieobecna. Ale właściwie kim był człowiek, któremu dedykowano to święto? Otóż święty Patryk, a właściwie Patrycjus, urodził się około 385 roku w Brytanii, która wówczas była częścią Imperium Rzymskiego. W wieku 16 lat został porwany przez irlandzkich piratów i sprzedany jako niewolnik do Irlandii, gdzie zajmował się wypasem zwierząt. Podczas niewoli Patryk zwrócił się ku głębokiej wierze i według legendy pewnej nocy po 6 latach niewoli usłyszał głos mówiący mu o statku, który czeka, by zabrać go do domu. Zbiegł więc od swojego pana i rzeczywiście znalazł statek, który zabrał go z powrotem do Brytanii. Po powrocie do domu rozpoczął naukę chrześcijaństwa i został kapłanem. Później znowu miał kolejną wizję. Tym razem dotyczyła ona Irlandczyków, którzy błagali go o powrót i nauczanie chrześcijaństwa. Posłuchał też tego wezwania i wrócił do Irlandii jako misjonarz około 432 roku. Zmarł 17 marca między 457 a 492 rokiem. Co ciekawe, niektóre źródła podają, że żył nawet 120 lat. W VII wieku był już czczony jako święty patron Irlandii. Kiedy myślimy o Dniu Świętego Patryka, od razu przychodzą nam do głowy zielony kolor, koniczyna i parady. Ale w zasadzie co oznaczają te symbole? Jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Dnia Świętego Patryka jest trójlistna koniczyna, czyli shamrock. Kojarzy się nie tylko z tym świętem, ale także z całą Irlandią. W czasie obchodów można ją zobaczyć dosłownie wszędzie, na ubraniach, dekoracjach czy logo wielu irlandzkich firm. Nawet Gwardia Irlandzka nosi ją jako znak rozpoznawczy na swoich czapkach.
Ale dlaczego właśnie koniczyna? Otóż legenda głosi, że święty Patryk użył trójlistnej koniczyny, by w prosty sposób wyjaśnić Irlandczykom tajemnicę Trójcy Świętej. I właśnie dzięki temu roślina ta stała się symbolem irlandzkiej tożsamości i nieodłącznym elementem tego święta. Kolejnym bardzo ważnym elementem Dnia Świętego Patryka jest leprechaun, czyli mityczny irlandzki skrzat. Zwykle przedstawiany jest on jako niewielka postać w zielonym ubraniu i w zielonym kapeluszu. Według legend te stworzenia strzegły ukrytych skarbów, ale niechętnie dzieliły się swoimi tajemnicami. Mówi się, że jeśli ktoś schwytał leprechauna, mógł liczyć na wskazówkę prowadzącą do złota. Choć skrzaty potrafiły być bardzo sprytne i nie dawały się tak łatwo przechytrzyć. I to właśnie od nich pochodzi popularne powiedzenie, że skarb leży po drugiej stronie tęczy. No, co oznacza, że jest niemal niemożliwy do zdobycia. W czasie obchodów Dnia Świętego Patryka wiele osób przebiera się właśnie za leprechauna, dodając świętu element zabawy. Zieleń to barwa, która dominuje podczas obchodów Dnia Świętego Patryka. Ma ona głębokie znaczenie, gdyż symbolizuje irlandzką tożsamość i także jest utożsamiana z katolicyzmem. Warto jednak wiedzieć, że na fladze Irlandii znajdują się również inne kolory, czyli pomarańczowy, który oznacza protestantów, oraz biały, będący symbolem pokoju między protestantami a katolikami. Ponadto Irlandia często nazywana jest szmaragdową wyspą ze względu na swoje bujne, zielone krajobrazy, co jeszcze bardziej podkreśla znaczenie tego koloru w kulturze tego kraju. I na końcu jeszcze jedna tradycja, tradycja z przymrużeniem oka, jest to dzban Patryka. W Irlandii tym określeniem nazywa się szklankę whisky napełnioną aż po brzegi. Dawniej istniała tradycja topienia koniczyny, czyli wrzucano listek shamrock do szklanki alkoholu, a po toaście wyrzucano koniczynę przez ramię na szczęście.
Choć współcześnie tradycja ta nie jest już tak popularna, świętowanie Dnia Świętego Patryka często wiąże się z wesołymi spotkaniami i degustacją irlandzkich trunków. Także piwo zabarwiano jest czasami na kolor zielony. A jak wyglądają obchody Dnia Świętego Patryka w Irlandii? Otóż 17 marca Irlandczycy ubierają się na zielono, zakładają zielone peruki, a nawet farbują na ten kolor włosy i zarost. W klapy ubrań wpinają symbol koniczyny, która przynosi pomyślność i szczęście. I tak ubrani wychodzą na ulicę, aby wziąć udział w ulicznych paradach i festynach. W pubach i restauracjach można skosztować zielonego piwa oraz słynnych dzbanów Patryka, przy których znajomi wspólnie świętują ten wyjątkowy dzień. Wiele lokali wzbogaca atmosferę o występy na żywo z tradycyjną irlandzką muzyką, co sprawia, że obchody nabierają jeszcze bardziej niesamowitego klimatu. Czy wiesz, że Dzień Świętego Patryka to jedno z niewielu świąt narodowych obchodzonych na całym świecie? Wyobraź sobie ocean zieleni, dźwięki celtyckiej muzyki, taniec, śmiech i radość na ulicach miast. I właśnie tak to wygląda 17 marca w wielu zakątkach świata. Organizowane są wówczas parady, imprezy, koncerty, wszystkie oczywiście w przewodnim kolorze zielonym. By uczcić Dzień Świętego Patryka, w wielu krajach na świecie coraz popularniejsze staje się również farbowanie znanych miejsc na zielono. Tradycja ta powstała w 2010 roku. Pierwszymi zabytkami, które wzięły udział w tej akcji, były Opera w Sydney i Sky Tower w Auckland. Od tego czasu ponad 300 zabytków w 50 krajach na całym świecie świeci się na zielono z okazji Dnia Świętego Patryka. Pośród znanych budowli i miejsc, które stają się zielone w tym dniu, są wodospady Niagara czy też London Eye w Londynie. A także fontanna przed Białym Domem również zmienia kolor na zielony. Zazielenia się także Empire State Building w Nowym Jorku. Natomiast w Chicago można zaobserwować wyjątkowe zjawisko. Otóż przepływająca przez miasto rzeka jest zabarwiana na kolor zielony. W Polsce natomiast w tym dniu na zielono świeci się między innymi Pałac Kultury i Nauki w Warszawie.
A jak obchodzić Dzień Świętego Patryka w Polsce? Niezależnie od tego, czy masz irlandzkie korzenie, czy też nie, 17 marca to doskonała okazja, by uczcić bogactwo irlandzkiej kultury, cieszyć się muzyką, tańcem, dobrym jedzeniem i oczywiście ubrać się na zielono. A ty, czy obchodzisz Dzień Świętego Patryka? Proszę, daj znać w komentarzu, czy w tym roku założysz coś zielonego. A warto to zrobić, gdyż według tradycji osoby, które nie mają na sobie koloru zielonego, w dniu Świętego Patryka są bezlitośnie szczypane, by następnym razem pamiętały. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi dowiedzieliście się czegoś nowego o Dniu Świętego Patryka i jego fascynującej historii. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.